Postanowiłem wyjechać. Spakowałem wszystko, co miałem. Miałem niewiele, wierzcie mi, dużo rzeczy oddałem, dużo rzeczy wyrzuciłem. Część sprzedałem, część wywiozłem do rodzinnego domu, do Białegostoku. No i zostałem z plecakiem. <laughs> Mam gdzieś nawet zdjęcie tego, co spakowane mam w plecaku. Dosłownie zmianę na 6 dni, bez dostępu do pralki, laptopa, mikrofony, kamerkę, telefon, ładowarki, no i szczoteczkę do zębów. Praktycznie to wszystko. Nic więcej nie potrzebowałem do życia i do pracy, do zarabiania. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lepiej Teraz. Tydzień temu słuchaliście 331 epizodu podcastu Lepiej Teraz, w którym wystąpił Maciej Ryciak. Opowiedział, jak osiągnął sukces w biznesie, mimo tego, że stracił sporo pieniędzy na giełdzie w czasie kryzysu. Opowiedział, w jaki sposób zadawanie sobie trudnych pytań pomaga wyjść z najcięższych sytuacji, wyjść na prostą, jak praca nad sobą. Maciej jest moim klientem coachingowym, z którym pracuję już 1,5 roku i bardzo serdecznie zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o innej osobie, właściwie nie osobie, o stworzonku. O stworzonku, które mnie nauczyło, jak doceniać każdą chwilę w życiu, odnajdować radość w prostocie. Wyprowadziło mnie na prostą, pomogło mi pokonywać właściwie cały czas, pomaga mi pokonywać przeciwności losu. I chciałbym, żebyś dzisiaj wysłuchał, wysłuchała o naszej wyjątkowej relacji. No i lekcjach, 29 lekcjach, które specjalnie dla Was przygotowałem, których nauczył mnie o życiu mój pies, husky imieniem Lucky. Kiedy 4 lata temu wprowadził się do mojego życia, nie spodziewałem się, że ta przyjaźń z takim małym, futrzanym stworzonkiem <laughs> sześciotygodniowym, który w tym wieku zawitał do mojego domu, może tak bardzo odmienić moje życie. Nazwałem go Lucky, bo chciałem, żeby był najszczęśliwszym stworzonkiem na świecie. Chciałem, żeby był szczęśliwszy ode mnie. Wtedy byłem w kiepskim momencie życia. Ten mały husky o niebieskich oczach, cudownych niebieskich oczkach, miał odmienić mój świat. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak bardzo. Ironią losu jest to, że to właśnie on Lucky, szczęściarz, przyniósł mi szczęście, jakiego wcześniej nie zaznałem. Nie zaznałem w relacjach z ludźmi, co ciekawe. Stał się nie tylko moim najlepszym towarzyszem, ale także moim nauczycielem życia, który pokazał mi, jak cieszyć się każdą prostą chwilą i odnajdywać w nich radość. Moi drodzy, połowę swojego życia mieszkałem w Warszawie. Pamiętam taki dzień, jakby to było wczoraj. Siedziałem sobie na Kabatach, gdzie mieszkałem jakiś czas, wynajmowałem to mieszkanie. Byłem otoczony ciepłem czterech ścian, ale w sercu czułem chłód. Miałem wszystko, co mógłby pragnąć człowiek dążący do sukcesu, zbliżający się do 40, dobrą pracę na stanowisku dyrektorskim, wygodne mieszkanie z ochroną na Kabatach, auto w garażu, dziewczynę, z którą byłem już 3 lata. Byłem takim typowym uczestnikiem wyścigu szczurów, a mimo to czułem pustkę. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest wynik pewnej hedonicznej adaptacji, której nauczyli mnie stoicy, ale o tym nie chcę dzisiaj mówić. No i wtedy postanowiłem, że potrzebuję zmiany. No ale niestety <laughs> tak to bywa, że kiedy mówisz Panu Bogu, że masz plany, to się zaczyna z ciebie śmiać. Tak się przynajmniej mówi. Poszedłem na rutynowe badanie USG, wykryto u mnie cień na nerce, diagnoza nowotwór złośliwy. Został wykryty dość wcześnie, no ale to wystarczyło, by przewartościować całe moje życie. No i potem już nie było takie same. Po 20 latach porzuciłem życie w Warszawie, gdzie wyjechałem praktycznie po maturze na studia, no i postanowiłem rozpocząć podróże. Nasz związek z moją partnerką i tak już wcześniej chylił się, że tak powiem, ku upadkowi, nawet przed diagnozą, więc rozstaliśmy się po prostu w pokoju i postanowiłem wyjechać. Spakowałem wszystko, co miałem. Miałem niewiele, wierzcie mi, dużo rzeczy oddałem, dużo rzeczy wyrzuciłem, część sprzedałem, część wywiozłem do rodzinnego domu, do Białegostoku. No i zostałem z plecakiem. <laughs> Mam gdzieś nawet zdjęcie tego, co spakowane mam w plecaku. Dosłownie zmianę na 6 dni, bez dostępu do pralki, laptopa, mikrofony, kamerkę, telefon, ładowarki, no i szczoteczkę do zębów. Praktycznie to wszystko. Nic więcej nie potrzebowałem do życia i do pracy, do zarabiania. Już udało mi się przez te lata stworzyć możliwość zarabiania zdalnie z każdego miejsca na ziemi i postanowiłem to wypróbować na własnej skórze. Zacząłem podróże od Ukrainy, najpierw Lwów, potem mieszkałem jakiś czas, parę tygodni w Kijowie, potem byłem w Izraelu, potem byłem w Serbii, Bośni, na Węgrzech i w końcu osiadłem na Podlasiu, zamieszkałem w okolicy Biebrzańskiego Parku Narodowego, mieszkałem tam przez rok, poznałem ciekawe osoby, stworzyłem też nowy podcast <laughs> dla powiatu monieckiego, między innymi 51 stan, był to projekt jednoroczny tylko.
No ale jest, możecie go słuchać. Stworzyłem masterminda lokalnego ze starostą monieckim, dyrektorem zespołu szkół średnich i dyrektorem Urzędu Pracy, który spotykali się u mnie w domu co tydzień, w moim mieszkaniu w Mońkach i robiliśmy mastermindy każdy piątek. Było fajnie. No ale po takich 2 latach wałęsania się zacząłem nowe życie w rodzinnym Białymstoku. Akurat wtedy byłem po krótkim, dość burzliwym związku i potrzebowałem towarzystwa po rozstaniu z partnerką, którą poznałem właśnie na Podlasiu. No i powiem wam szczerze, że ostro się wtedy zapuściłem. Kiepska kondycja, kiepski wygląd. No i potrzebowałem jakiegoś bodźca, jakiejś motywacji, by zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o kondycję. No i pojawił się pomysł, by pierwszy raz w życiu mieć własnego psa. Husky. Miałem kiedyś psa w dzieciństwie, ale to właściwie moi rodzice mieli, moja siostra, ja. Ja praktycznie z nim większość życia nie żyłem, bo byłem już w Warszawie na studiach i po. No ale to był jamniczek Sonia, wspominam ją dobrze. Była z moimi rodzicami 15 lat. No ale chciałem mieć po raz pierwszy swojego własnego, tylko i wyłącznie mojego psa. No i pojawił się Lucky. Był maleńki, z wielkimi niebieskimi oczami, które patrzyły na świat z ciekawością i zachwytem. Był strasznym chuliganem, miał ząbki takie dość ostre jak żyletki. No ale od razu wprowadził do mojego domu energię, której mi brakowało. Szczeniackie wybryki na początku wydawały mi się irytujące, ale przynosiły mi nieopisane szczęście. Ciągle się bawiłem z nim. Był tak fajnym psiaczkiem. Teraz jest ciągle, ale jako szczeniak, wiadomo, szczeniaki to jest coś piękniejszego. Mówi się, że szczęście jest wtedy, kiedy czujesz na swojej twarzy, kiedy liże cię szczeniaczek. No to tak mówią. No i to był początek naszej niezwykłej podróży. No i Lucky okazał się czymś więcej niż tylko psem. Stał się w pewnym sensie takim przewodnikiem po nowym życiu, nowym rozdziale mojego życia, po 40. Pozwólcie, że przejdę do lekcji. Bo właśnie ich jest 29, już nie będę podawał numerów, po prostu będę mówił wam. Codzienne spacery z nim stały się najlepszymi lekcjami uważności. Gdy chodzę z nim na łonie natury, nie słucham wtedy podcastów ani muzyki. Chcę być w pełni obecny. Oczywiście słucham podcastów i audiobooków w momencie, kiedy idę z nim na długi spacer po mieście. Wtedy wiadomo, lepiej słuchać czegoś pożytecznego, przyjemnego niż szumu, że tak powiem, aut, hałasu miasta. No ale kiedy jestem z nim w lesie, to uczę się uważności. Nie słucham nic. Jestem tylko ja i on.
Obserwuję, jak zachwyca się każdym zapachem, każdą nową ścieżką, jak jest czujny, staje w miejscu, nasłuchuje, reaguje, podśpiewuje do mnie, gada ze mną. Ci, co oglądają filmiki na YouTubie, widzą, że husky potrafią gadać, kłócić się nawet. No i ten entuzjazm jest cholernie zaraźliwy. Nauczył mnie doceniać obecną chwilę. Ludzie często myślą o życiu jako o liniowym postępie ku jakiemuś celowi i tracimy przez to wartościowe momenty. Lucky żyje tu i teraz. Nie ma dla niego przeszłości ani przyszłości, jest tylko radosne teraz. Opowiedziałem o tym, pamiętam, w wywiadzie w Pytanie na śniadanie, gdzie zostaliśmy z Luckim rok temu zaproszeni. I możecie wygooglować pytanie na śniadanie Lucky Husky. Nie ma mojego imienia i nazwiska, bo miałem zakaz podawania wszelkich danych, co ciekawe, ale miałem możliwość opowiedzieć mojej relacji z nim w tym programie. Moje życie nabrało barw. Te dni są pełne przygód, nowych odkryć, nowych spacerków, nowych miejsc. Ciągle szukam jakichś nowych miejsc, żeby wyjść z tej rutyny, tych stałych tras spacerowych. Cały czas motywuje mnie do tego, żeby pójść gdzieś indziej, żeby odkryć jakieś zakamarki ciekawe, gdzie nikt nie chodzi. I to jest strasznie fajne. To jest nieustająca przygoda. Mam szczęście, że mój ukochany futrzak uwielbia podróże, potrafi jechać 4-5 godzin non-stop, bez proszenia o stanie. Mimo to staje i tak co 2 godziny, bo wiadomo, toaleta, ale też dla niego podaję mu coś do picia, robimy krótki spacerek po stacji benzynowej najczęściej albo jakimś parkingu. No ale kiedy jedziemy, śpi sobie smacznie w samochodzie na tylnym siedzeniu. Ma specjalną taką nieckę zrobioną dla piesków. I w sumie byliśmy już naprawdę w wielu miejscach Czech, Polski, Słowacji. Przemierzyliśmy tysiące kilometrów od nadmorskich plaż po górskie szlaki. Wspólnie zdobywaliśmy szczyty malowniczych Karpat, gdzie Lucky z entuzjazmem pokonywał każdy kamień, strumyk, jakby były to wyzwania stworzone tylko dla niego. Pamiętam nasz wspólny wyjazd w góry, pierwszy wyjazd, jak był zachwycony każdym widokiem. Stawał, patrzył na szczyty. I gdy po długiej wędrówce po Beskidzie Żywieckim w końcu usiedliśmy razem na szczycie Hali Lipowskiej, podziwiał razem ze mną majaczące w oddali szczyty Tatr. I obserwując świat z góry, czuliśmy się, jakbyśmy byli na szczycie świata. A ta obecność jego towarzystwo sprawiało, że każda chwila była wyjątkowa. Nie czułem się zupełnie sam. Niektóre dni spędzamy po prostu wędrując po lasach i łąkach. Nie jest to codziennie, ale kiedy jest dobra pogoda, Kiedy nie jest za gorąco i kiedy nie pada. Lucky biega po polach z niestrudzoną energią, odkrywając każdy nowy zapach, dźwięk. Nie puszczam go w lesie, bo uciekał na początku, kiedy go puszczałem. Poza tym nie można puszczać psów w lesie. No ale na polach otwartych, kiedy widzę go, gdzie biegnie, to zdarza mi się go puścić. No i niestety w polach też zdarzają się sarny i zające i nieraz musiałem czekać parę minut. Na szczęście ma GPS-a, więc widzę go na telefonie, gdzie jest, jak się oddala. Widzę, jak robi koło kilometra, dwóch i zawraca w tym samym kierunku, z którego przybiegł, więc... Ale odpukać, wierzcie mi, naprawdę rzadko go puszczam przez to, że ma ten silny instynkt łowiecki i ucieka. W lesie w ogóle go nie puszczam, po prostu boję się go stracić, no, już abstrahując od zakazu. I to właśnie na tych ścieżkach z nim nauczyłem się doceniać piękno natury, piękno prostoty. I każdy krok staje się okazją do cieszenia się chwilą, w której jesteśmy. I on przypomina mi, że ważne być właśnie obecnym ciągle. Tu i teraz nie podróżować w przeszłość, nie martwić się przyszłością. Taki eskapizm trochę. Udaje mi się poczuć wtedy czystą radość, wdzięczność. Pokazał mi, że szczęście tkwi właśnie w prostych, prostych chwilach. Jego obecność działa na mnie terapeutycznie. Gdy mam gorszy dzień, wystarczy spojrzeć w jego błękitne oczy, w jego mordeczkę cieszącą się. On nie zna zazdrości, nie czuje zła, w jego oczach nie ma miejsca na oszustwo czy okrucieństwo. Jego największym zmartwieniem są chyba koty tylko, które, jak sądzi, stanowią największe zagrożenie na świecie dla niego. Każdy dzień z nim jest darem. Radość, miłość, lojalność to są skarby, które pielęgnujemy z całego serca razem. Lucky mnie nie ocenia. Nie ma w nim zazdrości, nie ma złości, jest tylko bezwarunkowa akceptacja. Nauczył mnie empatii, czułości. Jego bezbronność, ufność wzbudza we mnie opiekuńczość. Uczę się też być delikatnym, kiedy go za mocno szarpnę. Wiem, mam sygnał od razu, wiem, że jestem zbyt, zbyt, zbyt silnie go ciągnę i odpuszczam. Uczy mnie właśnie panować nad sobą. Uczy mnie cierpliwości, nie tylko wobec niego, ale wobec siebie. Nie jest łatwo, wierzcie mi, ale ci, co mają psy, wiedzą, że czasami naprawdę trzeba dużo cierpliwości. Ta więź jest wyjątkowa. On nie jest psem, który ciągle się łasi. No nie jest taki, że chodź Lucky, chodź do mnie, przyjdź, on przyjdzie od razu. On jest trochę jak kot. Ma w sobie taką niezależność typową dla husky. Ci, co znają tą rasę, to wiedzą, że husky chodzą własnymi ścieżkami, swoim własnym tempem wszystko robią. Trochę są stoikami, <laughs> przypominają mi stoików, ale takich flegmatycznych bardziej. Za to zawsze, słuchajcie, mimo tego, że potrafi mnie olać i nie przychodzić do mnie przez parę godzin, a w końcu przyjdzie sam, ale on zdecyduje kiedy, zawsze, ale to zawsze wyczuwa mój nastrój. Wie, kiedy jestem zły, kiedy jestem smutny, kiedy się cieszę i chłonie to jak gąbka. I pamiętam dzień, gdy dowiedziałem się o śmierci psa, też husky, mojego dobrego kumpla Jarka, Jarka Brzozowskiego, którego pozdrawiam, jeżeli słucha oczywiście.
I wtedy byłem nad morzem. Mieszkaliśmy na Helu kilka miesięcy z przerwami i płakałem jak dziecko. Po prostu się rozpłakałem. I Lucky, zwykle zdystansowany, zobaczył to, przyszedł natychmiast, skoczył na kanapę i zaczął mnie <laughs> pocieszająco lizać po twarzy. Dzięki niemu odkryłem na nowo radość też z prostych przyjemności. Spacer po lesie, bieganie po łące, kąpiel w jeziorze, w morzu. <laughs> Jest taki filmik, który wrzuciłem ostatnio na YouTube'a, na kanał Lepiej Teraz, o Luckim, o mojej relacji z nim. Tam jest właśnie fragment, jak biegnie przez morze i skacze w nim. Czułe drapanie brzuszka, delikatne podgryzanie moich palców, uwielbia to w czasie spacerów. Dlatego nie mogę go dawać innym na spacery, bo po prostu zacznie ich gryźć po rękach, bo myśleli, że chce ich ugryźć, a on to robi bardzo delikatnie i tak w zabawie. On cieszy się tym wszystkim jak dziecko i ten entuzjazm jego jest taki zaraźliwy. Dzięki niemu uczę się doceniać to, co mam. Gdy obserwuję, jak bawi się tą samą zabawką od lat, niesłabnącą radością, po prostu widać to, że my ludzie łatwo wpadamy w pułapkę tej hedonistycznej adaptacji. Ciągle gonimy za czymś nowym, lepszym, droższym. I przyzwyczajamy się do tego i potem mamy tego dość. I chcemy znowu więcej, lepiej i nowsze. A on pokazuje, że szczęście nie wymaga ciągłych zmian i ciągłych nowinek, ciągłych upgrade'ów. Jak co roku każdy, kto ma pieniądze, zmienia iPhone'a na nowy model, mimo że poprzedni w zupełności wystarcza do funkcjonowania. Lucky stał się też nieodłączną częścią mojej pracy, pozwalając na relaks pomiędzy zadaniami. Zwiększył moją produktywność, tak. Jako freelancer, twórca treści, life coach, często pracuję z domu. I wtedy po prostu leży u moich stóp, daje mi poczucie spokoju, obecności swojej i w pewnym sensie spełnia funkcję aplikacji Pomodoro, nie wiem, ci co wiedzą, służąca do produktywności, aplikacja, która wymierza nam czas, dzieli nam czas na takie pakiety, kiedy jesteśmy aktywni i kiedy musimy odpocząć. I gdy kończę na przykład wyczerpującą sesję coachingową z klientem i mam usiąść do napisania artykułu albo sprawdzenia maili, spacer z nim ładuje moje baterie. Zwykle po sesji od razu się ubieram, on wie, kiedy kończę rozmowę, widzi, już stoi w przedpokoju i czeka na założenie smyczy. I sam wyczuwa, kiedy kończę półtoragodzinną sesję i stoi w pogotowiu przy smyczy. Poprawił moje relacje biznesowe, pomaga mi w pracy. Często zabieram go na spotkania biznesowe, warsztaty, które prowadzę w całej Polsce. Był ze mną na Śląsku, gdzie prowadziłem całodniowy, półdniowy warsztat ze stoicyzmu w pracy dla pracowników kopalni. Cały czas leżał pod stołem, a w przerwach chodziłem z nim na spacerki. I ostatnio, moi drodzy, obecność jego stała się warunkiem przyjęcia podobnych zleceń. Zwykle spotykam się na szczęście z pozytywnym przyjęciem ze strony właścicieli firm.
Wiedzą, jakie mam relacje i pies im absolutnie nie przeszkadza w sali szkoleniowej. Po prostu spokojnie leży pod stołem, a spacery z nim stanowią świetną formę rozluźnienia się w przerwach pomiędzy kolejnymi etapami szkolenia, które prowadzę akurat. Ostatnio byłem w Warszawie i prowadziłem szkolenie z content marketingu, tworzenia treści i podcastingu. I wierzcie mi, jego obecność zawsze rozluźnia atmosferę pracowników. Pamiętam nawet, jak prowadziłem niedawno zajęcia o stoicyzmie w liceum, w szóstym liceum w Białymstoku i Lucky leżał grzecznie obok mnie na katedrze, tam takie katedry są, takie podesty, i w pewnym momencie podszedł do grupy nieśmiałych uczniów i zaczął się łasić i żebrać ciasteczka i kanapki z szynką. Generalnie wywołało to śmiech, rozluźnienie klasy, lody zostały przełamane, dzieci zaczęły mi ufać i normalnie rozmawialiśmy, słuchali mnie, była interakcja, odpowiadali na moje pytania. Lekcja popłynęła swobodniej. Przełamał lody. On ma ten dar, można powiedzieć, otwierania ludzi, że się tak wyrażę. Życie z nim nauczyło mnie też, jak ważna jest rutyna i struktura dnia. Psy lubią przewidywalność, gdy jest coś stałego w ich życiu, na czym mogą zbudować poczucie bezpieczeństwa. Pokazał mi też, jak ważna jest właśnie ta regularność, ten stały rytm dnia, to porządkuje jego życie i daje właśnie stabilność. Zauważyłem, że gdy trzymam się ustalonego planu, sam jestem bardziej produktywny i spokojniejszy. I mój dzień jest podzielony na mój radkowo-lakowy, że się tak brzydko wyrażę, dzień jest podzielony na 3 5-godzinne fazy między stałymi godzinami spacerów. Czyli jak wstaję o 5, idę na spacer, jest między 5 a 10 praca i funkcjonowanie, kolejny spacer, między 10 a 15 praca, funkcjonowanie i kolejny między 15 a 20 do spacerku po 20. Ostatni trzecia faza 5-godzinna, w sumie 15 godzin mojej aktywności, w tym 4 spacery dziennie, co 5 godzin. I to porządkuje mój dzień. Żyję według tego schematu. Lucky bardzo pomógł mi też wrócić do względnej formy po chorobie. Husky, jak wiecie, to rasa bardzo aktywna, potrzebuje dużo ruchu. Zaczęliśmy od krótkich spacerów, teraz stopniowo wydłużaliśmy trasy. Dziś chodzimy razem ponad 20 km dziennie. I moja forma, powiem wam szczerze, jest lepsza niż kiedykolwiek. Nie biegam, biegam co jakiś czas, ale nie biegam na stałe, nie lubię biegać, wolę chodzić, dlatego dużo z nim chodzę. Moi drodzy, życie z psem to jest także nauka odpowiedzialności i poświęcenia. Lucky całkowicie na mnie polega. On to czuje. Kiedy wychodzę z domu, przez to, że pracuję zdalnie, niestety wytworzyłem w nim lęki separacyjne, bo cały czas ze mną jest. I ten lęk się pojawia, kiedy wychodzę, no ale udaje mi się czasami, że wyjdę i nie słychać, żeby wył, więc jest okej. Więc posiadanie jego to jest zobowiązanie, ale też ogromna satysfakcja. Widzieć, jak rozwija się, rozkwita pod moją opieką, To jest bezcenne. Nauczył mnie też, jak ważna jest konsekwencja w działaniu. Psy najlepiej reagują na jasne, spójne komunikaty. I to samo sprawdza się w życiu. Jasno określone cele, konsekwentne dążenie do nich przynoszą najlepsze efekty. I wierzcie mi, wspólne życie z Luckim to jest nieustanna lekcja stoicyzmu, a przede wszystkim cierpliwości. Husky to jest rasa niezwykle uparta, niezależna, jak powiedziałem wcześniej, i szkolenie ich wymaga czasu i wytrwałości. Jak zabrałem go raz na szkolenie 2 lata temu, to ten prowadzący zobaczył Huskiego, powiedział: może pan dołączyć do nas, ale niczego nie obiecuję. <laughs> To jest taka rasa, że po prostu nie da się. To tak jak z pamięcią rybki akwariowej. O, zameczek, o, zameczek, o, zameczek. Więc mniej więcej tak samo jest. Zapomina. No ale są małe sukcesy. Robi siad, podaje łapę, przychodzi. A najważniejsze jest przywołanie, co nie zawsze jest niestety skuteczne. No ale każdy mały sukces daje ogromną satysfakcję. Więc należy doceniać to, co się ma. Pokazał mi, jak ważna w życiu jest zabawa. W pewnym wieku brakuje nam już spontaniczności i radości, a on potrafi bawić się wszystkim. Patykiem, piłką, własnym ogonem i to godzinami. I ta radość, słuchajcie, jest zaraźliwa. I przypomina mi na każdym kroku, by nie traktować życia zbyt poważnie. Życie z psem to jest nauka akceptacji. Lucky jest żywym stworzeniem i jak każda żywa istota ma swoje wady według ludzkich kategorii, jak ma wyglądać świat, jak ma się zachowywać, czyli grzeczny, nie hałasować. W naturze to jest normalne akurat, ale w naszym życiu nie pasuje nam to, prawda? Więc czasem jest uparty, ignoruje polecenia, w polu goni sarny, zające, jak powiedziałem, co jest normalną cechą jego rasy, ale akceptuję go takim, jakim jest. I to pomaga mi też akceptować własne niedoskonałości. Nauczył mnie okazywania uczuć. Psy nie kryją emocji. Gdy się cieszą, merdają ogonem, gdy się boją, tulą się. Ta szczerość jest niezwykle odświeżająca w świecie, gdzie wstydzimy się swoich łez czy beztroskiego, idiotycznego rechotu, który niektórzy pewnie z nas mają. Moje życie z nim to także lekcja uważności na potrzeby innych. Pies nie powie, gdy jest chory lub czuje przewlekły ból. Trzeba nauczyć się odczytywać subtelne sygnały. I to rozwija empatię, wrażliwość, przydatną też w relacjach z ludźmi. Lucky pomógł mi odkryć na nowo radość z kontaktu z naturą. Długie spacery po lasach, łąkach, to jest prawdziwa terapia.
Nie tylko dla zdrowia fizycznego, ale psychicznego. To obserwowanie, jak zachwyca się każdym nowym zapachem, widokiem, przypomina mi o pięknie świata, w którym żyję. Życie z nim to nauka planowania, organizacji. Każdy wyjazd z psem wymaga więcej przygotowań. Biorę ze sobą amortyzującą linkę zaczepianą na pasie do chodzenia po górach, zapasy wody, karmy, wygodne szelki. W niebezpiecznych partiach słowackich Tatr miałem ze sobą nawet bear spray na niedźwiedzie, który prawie użyłem na szlaku na Predny Saladyn. Na szczęście zostałem ostrzeżony w porę przez strażnika Tanapu, by zawrócić ze szlaku. I gdy wyjeżdżam za granicę, sprawdzam wszystkie wymagane szczepienia, które muszą być widoczne w paszporcie Luckiego wyrobionym u weterynarza. Trzeba uważać, bo niektóre kraje wymagają też przypięcia psa do siedzenia w samochodzie, na przykład Słowacja, oraz dodatkowych szczepień. Nie tylko na wściekliznę, co ciekawe, na przykład w Norwegii trzeba mieć dodatkowe. I słuchajcie, ich brak może zakończyć się kosztownie dla was, a dla psa tragicznie, gdyż może zostać wam po prostu zabrany na kwarantannę na kilka miesięcy lub nawet uśpiony w skrajnych przypadkach, co jest eufemizmem dla po prostu zabicia stworzenia. I te wszystkie obowiązki, pilnowanie ich właśnie wpłynęło na inne obszary mojego życia. Stałem się bardziej odpowiedzialny, zorganizowany i przewidujący, dbając o niego. Nauczył mnie też, jak ważne jest życie w zgodzie ze swoją naturą. Husky to psy stworzone do długostannego takiego wysiłku. Jego radość podczas tych długich spacerów jest nieopisana. Zauważyłem, że po długich wędrówkach czy po nocnym biwakowaniu, na przykład zimą pod namiotem, jest do mnie bardziej przywiązany, a w domu chce spać blisko mnie, co zwykle nie dzieje się na co dzień. Śpi gdzieś tam na balkonie albo w drugim pokoju. I przypomina mi, by robić w życiu to, co naprawdę kocham i co jest zgodne z moim powołaniem. Moje wspólne życie z nim to jest nieustanna lekcja komunikacji. Psy nie rozumieją słów, ale świetnie odczytują nasz ton głosu, mowę ciała. To nauczyło mnie, jak ważna jest spójność w komunikacji. Nie tylko to, co mówimy, ale to, jak mówimy. Pokazał mi też, jak ważne jest zaufanie w relacjach. Psy ufają nam bezgranicznie. To zobowiązuje, ale też inspiruje. I sam staram się być taką osobą godną zaufania. Życie z nim to nauka radzenia sobie ze stresem. Słuchajcie, głaskanie psa obniża ciśnienie krwi, poziom hormonu stresu, czyli kortyzolu. Lucky jest, krótko mówiąc, moim najlepszym antydepresantem. Jego obecność pomaga mi zachować spokój nawet w trudnych sytuacjach. Nauczył mnie, jak ważne jest życie w harmonii ze swoim otoczeniem. Doskonale wyczuwa nastroje domowników. Gdy w domu panuje napięcie, on też staje się niespokojny i to motywuje mnie do dbania o pozytywną atmosferę. Życie z psem to także nauka odpuszczania.
Psy nie rozpamiętują przeszłości ani nie martwią się przyszłością. Żyją chwilą obecną. To inspiruje mnie, by mniej się zamartwiać, a bardziej cieszyć się tym, co jest tu i teraz. Nauczył mnie konsekwencji w działaniu. Życie z Luckim to ciągła nauka i rozwój. Każdy dzień przynosi nowe doświadczenia, nowe wyzwania, ale jedno jest pewne. Dzięki niemu jestem lepszym człowiekiem, bardziej świadomym, empatycznym i szczęśliwszym. Lucky nie jest zwykłym psem. Jest moim najlepszym przyjacielem, terapeutą i nauczycielem. Pokazał mi, czym jest prawdziwe szczęście. Nie odnajdziesz go w pogoni za sukcesem czy pieniędzmi, ale w prostych, codziennych chwilach. A kiedy zapytacie mnie, jak wygląda raj, odpowiem bez wahania. To siedzenie na górskiej łące w ciepłe popołudnie z Luckim u boku, patrzącym na płynące po niebie chmury. Bo szczęście jest proste, trzeba tylko umieć je dostrzec, a on jest mistrzem w tej sztuce. Dziękuję mu za każdą chwilę, za każdy wywołany uśmiech, za każdą lekcję, którą mi daje, za to, że pokazał mi, jak cieszyć się życiem, jak być szczęśliwym, za to, że jest moim najwierniejszym przyjacielem i największym skarbem. I za to, że uczy mnie, jak żyć pełnią życia i doceniać każdą najmniejszą chwilę. Moi drodzy, bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do następnego.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, mam dla Ciebie wyjątkową niespodziankę i podziękowanie za to, że jesteś częścią społeczności ludzi, którzy poszukują wolności i pragną panować nad swoim życiem. Jestem zaszczycony podzieleniem się z Tobą moim najnowszym e-bookiem, który napisałem z myślą o Tobie. E-book nosi tytuł 7 potężnych lekcji życia wielkich stoickich mędrców do prawdy przez rozum. Jest rezultatem mojej pasji do filozofii stoickiej. Żeby go otrzymać, wystarczy, że wejdziesz na stronę lepiejteraz.pl i zapiszesz się na mój newsletter. E-book dostaniesz w pierwszym mailu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia za tydzień.